I możemy sobie coś obejrzeć. Co byście chcieli obejrzeć? Może Bagieta Michael. Nowy film wjeżdża.
Kusza, kurwa! Kusza, trzeba. Ja pierdolę, jaki on, kurwa, na... Czekaj, ale mu napierdolę.
Ja pierdolę. Już się nie mogę doczekać. Co to będzie za film? Wielka premiera. A nie ma napisane kiedy. Czy jest napisane kiedy? Nie ma. Co to kurwa jest?
Marta w
Ja najebany zajebałem auto bez prawa jazdy jeszcze wtedy i normalnie jechałem kurwa jak szef. To jest kurwa hardcore. Później jak zdałem prawo jazdy, to wiedziałem, że tamtej nocy popełniłem 17 wykroczeń w ciągu 10 minut jazdy.
dzieciństwie była uczestniczką wielu dziwnych wypadków.
Ale było koks.
Na szczęście nie stało się jej nigdy nic poważnego, ale niektóre z nich były naprawdę absurdalne. Od fortepianu
Ja nie mam prawa jazdy, gościu. Ja zapierdałem 308 na godzinę, szybciej od wujaszka, kurwa.
spadła na jej nos. Stąd mała
Ale ja teraz wam powiem, jaką ja mam fazę generalnie. Zobacz. Ja jestem jebnięty, tak? Że czasem, kurwa, mam taką fazę, że sobie wyobrażam, że kurwa gryzę gąbkę taką i mieciarki przechodzą przez całe ciało, kurwa. Mimo że nigdy w życiu tego nie robiłem. Ale tak mam. Masz, to dla ciebie. Oznaczajcie znajomych.
We're going on a trip in our favorite rocket ship, zooming through the sky. Little Einstein, climb aboard, get ready to explore. There's so much to find.
Jak ci się podoba?
Little Einstein, we're going on a mission. Start the countdown. 5, 4, 3, 2, 1. Everyone to rocket, rev it up now. We're going on a trip in our favorite rocket ship, zooming through the sky. Little Einstein, climb aboard, get ready to explore. There's so much to find. Little Einstein.
Nie, to ni chuj nie pasuje przecież, kurwa.
Another star, you fade away. Afraid our aim is out of sight. Wanna shine bright like a diamond.
Nie.
W ogóle kurwa nie pasuje.
See you standing over there with your body, feeling like I wanna rock with your body.
Co pasuje? Proste, że Viagra.
No ale co ty pierdolisz, Marcin, jak ziomki się normalnie żalą w internecie, że połowa klasy to alternatywki, które pasjonują się anime i nic więcej, a ty mówisz, że nie ma kto tego oglądać. Znak zapytania.
Pasuje.
Ta normalnie, jak ty, Kasjo, chyba słaby content robisz, dlatego oglądam to kurwa i jeszcze kasę wysyłam blood trail chat spamka x za starania XD.
Idealnie pasowane. Ale to jest ważne. Powiem wam, że nie ma nic takiego, nic tak ważnego w życiu, jak zdać sobie sprawę, kurwa, z tego, jakby, czy jesteś, kurwa, mądry, wiesz, jak po prostu jaki jesteś, nie? Na pewno mieliście czasem tak, że kłóciliście się z kimś w chuj głupim, kurwa, a on myślał, że jest mądry, no i wiesz. Lepiej się kłócić z kimś, kto jest głupi i wie, że jest głupi i przyzna ci rację, powie, nie, no ty jesteś mądry, wariacie. <laughs> Proste. Koleś co się wkurzył, bo podpieprzane zostały fragensy. Czy ale łatwo.
Zajebiste było. <laughs>
No ja pierdolę, jakie jacy wydygani, kurwa.
Ale stylish to ty?
Ja jestem <laughs> LL Downish, co najwyżej. <laughs> Gościu. <laughs> Prrr. No nie wiem, kurczę, co to było.
A no.
No nie wiedziałem, że ta Nami będzie taka szybka. No ja myślałem, że na Youmuu i z dwoma out of combat tymi będę szybszy od niej, a ona se spieprzyła.
Ja pierdolę. Kurwa, ten Phantom Dancer, no! Ten Phantom Dancer!
<laughs>
Jaki to jest rozpierdolony item, no kurwa 480 absorba, no kto to kurwa wymyślił?
Pchrek.
Jak to ma być kurwa fantu cokolwiek?
Na mnie użyła, nie wiem.
Kurwa, co jest? No kurwa i wrócić się nie mogłem, no! Chłop jakoś zajebał to kulosowo, ja pierdolę, jeszcze tracimy kurwa bazę. Co on odjebał?
Ale wchodzimy w nich. Wchodzimy czy nie?
No wchodzimy, musimy.
Mhm. To ja sobie weszłem, kurwa.
Nie wiem, kurwa, po co ten trash wchodzi, no? Po co ten gra jest tak... Jebie! Bum, bum, bam! Kurwa!
Welcome to San Andreas. I'm CJ from Grove Street, land of the heinous gangbangers and cold heat. In Los Santos, neighbors get no sleep, beefing with anybody, competing, even police. Four deep in the green rag with gold feet, last with the flag on the strap. That's OG.